Witajcie! Ponieważ do emisji kolejnego odcinka pozostało jeszcze kilka dni, chciałbym w tym czasie zaprezentować Wam silnik Ericssona. Wykonanie takiego silnika zajmuje około 3 miesięcy. Silnik ten charakteryzuje się tym, że posiada pompkę. Powiem coś teraz może o pompce. Jest to pompa ssąco-tłocząca. Tutaj mamy pojemniczek z wodą. Tą rurką woda jest zasysana. Jest zasysana do cylindra. Cylinder nie jest budowany w jednolity sposób. Ma w środku przestrzeń, do którego pompowana jest woda. Służy ona do ochładzania całego układu. Tym przewodem woda wraca do pojemnika. To jest rurka przelewowa, ponieważ czasem woda zasysana zbyt wysoko do pompki mogłaby się tędy wychlapać. Tą rurką przelewową odpływa. Silnik oczywiście napędzany jest denaturatem lub innym wysokoprocentowym alkoholem. Taka strzykawka, która ma 20 ml, zapewnia około godzinę pracy silnika. Żeby podpalimy. <clears throat> Silnik zbudowany jest właściwie w całości z aluminium. Elementy są frezowane, toczone. Większość elementów ruchomych, jak na przykład tutaj czy tutaj, zbudowane są, połączone są za pomocą łożysk. Pompa spowalnia silnik, więc możemy chwilowo zrezygnować z pompowania wody, co sprawi, że opory pracy będą dużo mniejsze. Ma brązową tulejkę. Jak wiadomo, brąz jest dość wytrzymałym materiałem i bardzo dobrze sprawdza się w tłokach. Jest tutaj bardzo małe tarcie. O, widać, że silnik już się uruchomił. On będzie się tutaj nam powoli rozpędzał. Tak samo w pompie jest zastosowana brązowa tulejka, która powoduje, że pompa chodzi lekko i jest szczelna. Spróbujemy. O, widać, że już silnik pompuje. Tutaj ściągnę tą tulejkę. Widać, że przepompowuje się woda. Założę to z powrotem, bo silnik wtedy bardzo chlapie. Myślę, że to wszystko. Zapraszam jeszcze na prezentację silnika.
A długo w kościele są?